Dzień dobry, witam Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Dzisiejszy raport jak zwykle zaczynamy od moich ulubionych angusów. Trafiły właśnie na nową kwaterę. Jest to już drugi wypas na tej kwaterze w tym roku. Jak widać, mimo suszy trawa bardzo ładnie odrosła. Ku mojej uciesze, bo mam gdzie po prostu swoje angusy karmić. Na razie angusy utrzymują bardzo dobrą kondycję. Małe cielaczki, jak widać, bardzo fajnie się rozwijają. Jestem zaskoczony ich budową. Naprawdę po bongo mają świetną, świetną budowę, jak na angusa. No i krowy mają więcej mleka w tym roku, więc i one fajnie przyrastają. O, widać, krowy pięknie lśnią, choć mam kilka sztuk takich, które jeszcze całkowicie nie zrzuciły swojej zimowej szaty, ale większość pięknie lśni, ładnie wygląda. Stado prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Czekamy na dalsze wycielenia. Na razie nic nowego się nie wycieliło. Mamy piętnaście cielaczków, dziesięć byczków i pięć jałówek. No i jeszcze na kilka wycieleń nas będzie czekało. No i tutaj czekamy na nie. Z utęsknieniem, niech się pojawią jak najszybciej. O. Bongo cały czas chodzi w stadzie i już pokrywa krowy, które w tym sezonie rodziły. Już je obskakuje. Także jest, jest nadzieja, że w miarę zsynchronizowane przynajmniej będzie część urodzin w przyszłym roku. No, one sobie tutaj pięknie chodzą. Niedawno chodziły tutaj kuski, powyjadały troszkę chwastów. A teraz nasze krówki wyjedzą tutaj trawkę. O, idealnie byłoby później wpuścić kurki. No i zobaczymy, może się uda. Taki mam plan, ale troszkę, troszkę po prostu logistycznie może być to ciężko zro- zrobić. Zobaczymy. O, zostawimy angusy. E, mamy kilka nowych rzeczy na farmie, kilka nowych zwierzątek, może nie rzeczy, ale kilka nowych zwierzątek. E, za chwilkę się tutaj podzielę z wami wiadomością, co jest nowego. E, I przejdziemy do tych nowych zwierząt, opuszczając angusy. Niech one się tu fajnie pasą. Widać, trawka w tych brzuskach fajnie urosła. Niech sobie jedzą.
O, Bongo się tutaj ładnie przedstawi. Też ma fajną muskulaturę, mimo tego, że ciężko w stadzie, w stadzie pracuje. To proszę, ładny, ładny byczek z niego wyrósł. Spokojny jest, ale jeszcze nie pozwala do siebie tak blisko podejść. Ale jest spokojny. To najważniejsze, że my obok niego bez problemu możemy przechodzić. O, stado będzie wędrowało teraz z miejsca w miejsce. Dopiero co przyszły na tą kwaterę z innej części farmy. No i zaczyna się drugie okrążenie. Do tej pory skarmialiśmy pierwszy raz wszystkie kwatery. No i przeszły już do, dookoła. No i teraz zaczniemy drugi raz. E, czas odpoczynku, jaki mi wyniósł, to prawie czterdzieści dni. Także nie było, nie było tak źle. No, jałówki przyszły się przywitać. Uciekły nam, jak mówiłem na live'ie, ale w pewnym momencie za wiaderkiem z paszą pięknie przyszły i dołączyły tutaj do Rogera. E, stado ich nie akceptowało. Jak uciekły, to po prostu musiały trzymać się z boku, bo stado ich nie akceptowało, więc tym bardziej po prostu za wiaderkiem przyszły sobie do Rogera. Jeszcze troszkę tam posiedzą, zanim dołączą do stada. Dobra, idziemy do pierwszych nowości. Zaraz gdzieś tu spróbuję przejść. Otóż z nowości mamy nowe króliki i nowe kurki. I zaraz po kolei wszystko przedstawię. Udało mi się w okolicy znaleźć e, króliki termonckie. E, taka fajna sytuacja, bo pan do nas zadzwonił e, w sprawie zakupu kuski. Niestety spóźnił się, bo wszystkie kuski już zostały sprzedane. Zostały nam tylko koziołki. Więc jeśli ktoś by był zainteresowany koziołkiem z naszej hodowli, to serdecznie zapraszam, bo jeszcze takie koziołki mamy. Natomiast kuski już wszystkie znalazły nowe gospodarstwa. No i pan zadzwonił o tą kuskę. Niestety powiedziałem, że, że już nie ma, że już została sprzedana. Ale od słowa do słowa, jakie prowadzimy gospodarstwa, okazało się, że ma też króliki termonckie i akurat ma króliki termonckie na zbyciu. Więc długo się nie zastanawiając, uzgodniliśmy zakup. No i mamy tutaj jednego samca i dwie samiczki.
Zaraz tu je zaprezentuję. Tu jest samczyk, bardzo spokojny. Już ulubieniec mojej córki Karoliny. Karolka bardzo go polubiła. Chodź tu, pokaż się. Nie bój się, chodź tutaj, chodź. No pokaż się, chodź. O, wyciągnąłem go na światło dzienne. Taki fajny, spokojny. Naprawdę fajnie wyglądający. Mam nadzieję, że, że będzie się u nas czuł dobrze. Tu jest jedna samiczka. Pięknie wyłożona. O, też taka spokojna. I tu jest jeszcze też samiczka. O, też taka spokojna. Mam nadzieję, że dobrze się zaaklimatyzują w naszej tutaj hodowli królików i dobrze im będzie. Z moich królików troszkę ubyło. Poszły sobie na pasztet. Także już mamy ich mniej. siedem, siedem królików ubyło. Maluchy od baranka zostały przeniesione. Mają tutaj już swoje miejsce. Tą się zastanawiamy. Jest to samiczka, zastanawiamy się, ładnie wygląda, czy nie zostawić ją do dalszej hodowli jako matkę. Ale z drugiej strony możemy mieć za dużo matek, jak w pewnym momencie będą duże mioty, no to może być problem. Ostatnio moje dziewczyny dopuściły tutaj tego samczyka. O, tego, który niedługo wyląduje na pasztet. Jeszcze nie zdążyłem się nim zająć, to trafił tutaj do tego baranka i do naszego srokacza. I podobnoż z sukcesem je pokrył. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. W każdym razie te dwie zostały dopuszczone do tego rudzielca. No i tutaj się robi problem z tym naszym srokaczem. No bo tyle samców nam niepotrzebne. I kto wie, czy się nie będziemy go pozbywać. To jest srokacz, srokacz czeski. No i kto wie, czy, czy gdzieś nie wyląduje na obiad, albo może ktoś będzie zainteresowany nabyciem, może będzie chciał go mieć. Zobaczymy. Dostały kalarepki z ogrodu, więc mają tutaj troszkę, troszkę zielonego do jedzenia. No to tyle, jeśli chodzi o nowości u naszych królików. E, u mangalic się sytuacja nie zmienia. E, ta druga lożka nadal nam nie urodziła. A no i się zastanawiamy, czy ona jest w ogóle w ciąży. No długo chodziła z papetem. Widziałem, jak papet ją tam pokrywał. No a może ona sobie zrobiła przerwę. No nie wiem.
To jest ta jedna, co urodziła, ta matka. A ta druga, co chcielibyśmy, żeby urodziła. Na razie nie urodziła. Chciałem nalać im wody, mimo tego, że bardzo mocno padał deszcz ostatnimi czasy. Naprawdę mocno. Przez ostatnie cztery chyba dni padał deszcz. Oczywiście z przerwami, nie non stop, ale padało. Mimo tego rowy były suche, musieliśmy nalać naszym mangalicom wody do rowu. Już w tej chwili dwa maluchy chodzą z papetem. No trudno, przeszły, nie chcą wrócić z powrotem. No to papet przynajmniej ma rozrywkę i ma zajęcie jakieś. A te, co żeśmy kupili, chodzą razem tutaj sobie przy tym naszym paśniku. Dostały dzisiaj jedzenie do paśnika. Obżarte są, nalałem im wody i powoli sobie rosną. O, widać, że są objedzone. Dobrze im tutaj. No i idziemy do ostatniej nowości, czyli do naszych nowych kurek. Nabyliśmy stado e, dominantów, różnych dominantów, różnych kolorów. Po lekturze, po rozmowie z hodowcami stwierdziłem, że spróbujemy e, zaufać tutaj dominantom. W poprzednich naszych stadach problemem był kanibalizm, bardzo mocno się kurki wyżerały nawzajem. No i szukaliśmy takiej rasy, które, w której byłby spokój, ten efekt kanibalizmu by nie istniał. Rozma- rozważaliśmy Leghorna, Sussexa i właśnie dominanta. No i po, po długich rozważaniach, po długich dyskusjach wewnętrznych, po telefonach stwierdziłem, że spróbujemy tutaj zaufać dominantowi. Przyjechało sto pięćdziesiąt kurek. Powoli już niosą jajeczka. Bardzo malutkie, ale kilka dziennie ich jest. Zobaczymy, jak, jak się będą zachowywać. No to widać nasze stado kózek. Powoli się zmniejsza. Zostały trzy koziołki do sprzedaży. Reszta małych kózek zostaje z nami na rozbudowę stada. Chodzą tutaj po pastwisku. Tam po prostu nie lubią się z angusami. Znaczy angusy bardziej ich nie lubią, niż one z angusami się nie lubią. Więc po prostu chodzą tutaj w tej chwili. No ale rozwijają się też te maluchy w miarę, w miarę dobrze. No i mleczka dość fajnie mamy. Dość ładnie teraz nam mleczka dają.
Że codziennie na śniadanko mam serek kozi, który uwielbiam, szczególnie z kozieradką. To jest moim zdaniem najlepszy, najlepszy serek, jaki może być. O, kózki niech się pasą, niech sobie wyjadają zielonkę. Popadało troszkę, mam nadzieję, że ta ziemia się zwilżyła i że, że trawa pięknie ruszy. Eee, I że troszkę, troszkę ten wzrost nastąpi, bo tak to po prostu lubuskie było bardzo, bardzo wysuszone. Naprawdę, bardzo kiepska sytuacja była w Lubuskiem. No, to są nasze nowe kurki. Zostawiliśmy kilka kurek, które kiedyś nabyliśmy jako pierwsze od naszego sąsiada. Kurki od naszego sąsiada były bardzo spokojne. To są silki, to jest kilka czubatek. No i postanowiliśmy je zostawić, żeby te nowe kurki nauczyły e, życia w naszym kurniku. I proszę, mamy różne kolory. Są i brązowe, są i jarzębiate, są i szare, niebieskie. E, nawet niektóre wyglądają jak e, suseksy. Naprawdę bardzo fajnie wyglądające kurki. Jeszcze trochę płochliwe, ale pozwalają do siebie podejść, pozwalają nawet siebie dotknąć. Helga też została tutaj, bo ona jest bardzo spokojna. Helga to jest ta duża nera, którą mamy u siebie w stadzie. Były kiedyś dwie. Chyba, chyba zniosła jajko, skoro wyszła z tej dziupli. Zaraz zobaczę. O, to są na razie małe jajeczka, które niosą te nowe kurki. Fajnie, że się pojawiają. To znaczy, że są rzeczywiście w tym adekwatnym wieku, w jakim żeśmy je na, e, kupili. Więc jest szansa, że w miarę szybko nieśność się ich poprawi. No, tu widzę jeszcze jedno jajeczko sobie leży. Ładne takie białe. Być może od Leghorna albo Sussexa. No, Helga siedziała, siedziała, ale jajka tutaj nie zniosła. To im zostawię otwarte. A resztę pozamykamy, bo są w trakcie czyszczenia gniazda. Namoczyliśmy te wykładzinki. Jak widać, boją się troszkę jeszcze te kurki, więc się gnieżdżą pod kurnikiem. Ale fajnie, bo, bo będą nawoziły yy, tą naszą ziemię tutaj. Wieczorem posprawdzamy, czy jakieś się pojawią tutaj jajeczka.
O, tu już jedno leży jakieś. I to raczej od nowych kurek, bo nasze stare takich jajek pod kurnikiem nie znosiły. Także część, część kurek z nich, z tych nowych, będzie niosła jajka. I mam nadzieję, że te nasze kury nauczą ich nosić w naszych yy, gniazdach. Muszę kupić, zrobić wykładzinki do tych naszych gniazd, żeby im się tam wygodniej, wygodniej nosiło. No, widać różne fajne kolory. Naprawdę ładne kurki. <coughs> Jak nie będzie w nich tego efektu kanibalizmu, to myślę, że ta rasa zagości u nas na dłużej. Tym bardziej, że mamy już sprawdzone źródło e, tych kurek, więc będzie, będzie można je nabywać. Kaczor Donald się na mnie obraził. Próbowałem go wczoraj złapać, ale skubaniec mi ucieka. No trafi po prostu na pasztecik. Jest już zaplanowane wszystko, tylko muszę go złapać. Na razie unika mnie i wchodzi pod kurnik, ale myślę, że, że w nocy, jak będzie słabo widział, to go dorwę. O, kurki mogę zostawić. Co zrobiliśmy z starymi kurkami? Pewnie tra-, pa-, pa-, pytacie się w, w tej chwili. Ano, stare kurki zostały połączone z, w tamtym kurniku. Większość tych starych kurek, one jeszcze mogą się, one się jeszcze niosą, więc szkoda było się ich pozbywać. Trafiły wszystkie tutaj do, do Lohmanów, więc mamy taką w tej chwili e, troszkę e, miks taki mamy, opowiem, tak? Bo i są Lomany, i są te nasze rosy, które zostały z pierwszego stada. E, no i na razie nie widać, żeby się dziubały. Się zaakceptowały nawzajem. Są to już jednak e, troszkę starsze kurki, bardziej może wyrozumiałe. No i na razie wszystko w porządku. Nie tracimy kurek, a jajka niosą w nowym miejscu, więc oby tak na długo. Na, na dłużej starczyło. Nasze kurczaczki już fajnie się teraz rozwijają na trawce, jak widać. Na razie jeszcze jeden jest nieużywany. Muszę zrobić poprawki. Zastosowałem w tym chicken traktorze za cienkie deski, na których są zamocowane kółka. Tak przypuszczałem od początku, że tak będzie, ale nie miałem innego materiału pod ręką, żeby to zrobić. Jak widać, kółka się wyginają. Bardzo ciężko on jeździ po... No, taka sytuacja nastąpiła. E, więc będę to zmieniał.
Po prostu potrzebowałem na szybkiego uruchomić, uruchomiło się dobrze, ale z czasem się troszkę popsuło i muszę to poprawić. Nie jest to jakaś wielka wada, bo tam na siłę żeśmy go ciągnęli, ale upierdliwa do, do pracy. I tu moment i, i mam nadzieję zastosować inny materiał i, i będzie naprawdę już to fajnie działało. Także ten na razie pusty, ale w tym tygodniu e, porozdzielamy trochę kurczaczki. No tu jest ich trochę. Fajnie rosną, nie ma, nie ma z nim problemów. No, zaczyna padać znowu deszcz. No i dobrze, niech pada. Mimo tego, że tak mocno padało, to w rowach pustka. Nic. No. A tu widać kurki się ładnie połączyły. Cody też jeszcze jest z nami. Mam nadzieję, że dobrze się będzie rozwijał. No Cody, Cody. Choć już powoli do, zaczyna przedstawiać cechy takie dominujące, bo próbował mnie ugryźć któregoś razu. O. Troszkę zaczyna padać. Powiesiłem już wiaderko na robale, także już się hodują. Kurki często tam pod wiaderkiem kopią, wygryzają. Także to znak, że hodowla robali dobrze się ma. W wiaderku po prostu, tym razem z wieczkiem zastosowałem. Są po prostu pozostawione pewne e, tkanki. Używam tutaj resztek od brojlerów. Ponawiercane, żeby muchy mogły tam powlatywać, poznosić jajka. I później gąsienice po prostu wychodzą i wpadają prosto pod kurki. Fajnie pada deszczyk. Niech sobie pada. O. Jutro kurki powędrują na nowe miejsce. Dzisiaj niedziela, więc za dużo pracy chcieliśmy wykonywać. Jutro pojadą dalej, a, a we wtorek zmienimy im całkowicie nową kwaterę, że będą mogły pójść na nową trawkę. Pięknie tutaj powygryzane wszystko. Kurki chodzą za mną, myślą, myślą, że dostaną jakąś, jakieś jedzenie, ale przed chwilą dostały, więc więcej nie, nie będą miały. No, deszczyk się rozpadał, więc my się zbieramy już do domu, kończymy wizytę na farmie. Ja kończę też raport. E, chciałbym na koniec pozdrowić mojego Moderatora Macieja oraz moderatorów w sumie Macieja i Julę. Dzięki nim nasze live'y bardzo fajnie się odbywają, nie mamy żadnych zakłóceń. Naprawdę wielkie brawa dla nich, bardzo za to dziękuję. I jeszcze jedną rzecz chciałbym poruszyć. Padła taka propozycja, żeby na farmie Lubuskie Angusowo zorganizować takie spotkanie, e, spotkanie rolników, farmerów, e, czy jak to tam zwał, takich, którzy mają podobny sposób myślenia, patrzenia na gospodarkę. O, patrzcie, trafiłem żuczka. Fajnie się bawi tutaj w odchodach pozostawionych pos- przez kurczaki, zawija i potrafi nawet na dwadzieścia kilka centymetrów wprowadzić po prostu takie odchody w ziemię i dzięki temu ją nawozić. Proszę. Ma tu swoje tak zwane zamki, buduje w ziemi. Oby więcej takich robaczków było u mnie. Więc wrócę jeszcze raz do tego spotkania. Plan jest taki, żeby zrobić może na początku sierpnia zjazd taki rolników, którzy w podobny sposób myślą, w podobny sposób chcą zrobić, ro, robić gospodarkę. Miejsce, nasza farma Lubuskie Angusowo. Cały dzień poświęcony po prostu dyskusji, popatrzeniu, jak ja wykonuję tą swoją farmę, jak ja ją robię. Jeżeli by jesteście zainteresowani taką formą współpracy albo może spotkania, piszcie w komentarzach. E, data, myślę, że to byłoby koło powiedzmy dziesiątego sierpnia, weekend, e, który tam wypadnie. Miesiąc czasu mamy na to, żeby ewentualnie się do tego przygotować i ewentualnie e, zebrać listę osób, które chciałoby być. W grupie raźniej po prostu możemy przejść się po farmie, podyskutować, zadać pytania na żywo, poznać się i dzięki temu może będzie, e, będzie to rolnictwo takie regeneratywne w Polsce bardziej się rozwijać. Kto chętny, zapraszam do dyskusji, do komentowania. A ja na dzisiaj w tym deszczu radosny, że pada, żegnam się z Państwem i do usłyszenia.